A chłop to dziecko, żeby mu pokazywać, co ma robić? Czy dorosły mężczyzna i partner, który jak widzi, że coś jest zepsute miesiąc, to można to naprawić, a nie czekać, aż kobieta mu to wyartykułuje. O szefowo, dyrektorko ty moja. Ja wam wyjaśnię pewną rzecz. Chcecie, żeby wam facet zmienił żyrandol, prawda? Leży ten żyrandol miesiąc czasu. No nic nie idzie. No nie no. Ale świeci, prawda? Więc funkcja jest spełniona na starym. To jest pierwsza rzecz. Druga. I musicie to zrozumieć, nie oporować i dyskutować z tym, tylko zrozumieć. On ten żyrandol wymieni dla was, a nie dla siebie. Dla siebie ta żarówka wystarczy, co tam wisi. Nie ma problemu. Ten żyrandol wymieni dla was. I jeżeli w zamian nie usłyszy, o dzięki kochanie, że zrobiłeś to dla mnie, no to jest bieda. On mi też nie mówi. Ja mu codziennie pod ryj świński podsuwam żarcie, a nie usłyszałem ani razu dziękuję. No brawo. Piorę mu gacie, a on też nie podziękował mi. No brawo. Czyli stajesz się tym, z czym walczysz. Zachowujesz się tak samo jak swój mąż. Więc czego oczekujesz od niego? Wyartykułować? W ogóle komentarz Justyny, Justyno, nie wiem, może to moje odczucia, ale jest taki uniżający dla mężczyzn wyartykułować. A co to mężczyźni to debile, że trzeba im artykułować? Czy wy, kobiety, w tym wypadku Justyno, po prostu jesteś tak ogarniętą babką, że wszystko robisz. A ci, którzy nie robią, to jacyś, kurwa, nieogary życiowe. A ja uważam, że to nie chodzi o to, co się robi, tylko jak się z tym czujesz. Jeżeli działasz w ciągłym napięciu i ten przysłowiowy żyrandol wkurwia cię, powoduje, że gromadzi się to w tobie i to żyrandol, i to facet, i to żarówka, i ja mu robię, a on mi nie robi, i ja mu nie podziękuję, a on też mi nie podziękuje, to zobaczmy, w jakim kurwa my jesteśmy miejscu. Że tak naprawdę wykorzystujemy ten żyrandol, tą żarówkę do tego, żeby dojebać dla swojego partnera. Wyartykułować jak ostatniemu debilowi, co ma robić. To nazywacie partnerstwem i związkiem?
Każda z was ma odwagę jeździć po swoim facecie jak po starej kurwa szkapie. Ale żadna z was nie ma odwagi zawalczyć o siebie poprzez relację, w której jesteście. Ba! Ja śmiem stwierdzić, że spokojnie z 50% teraz kobiet nie zrozumiało, co powiedziałem. Pozwólcie, że wyartykułuję. Fajnie to brzmi? A, właśnie. No nie. Więc mnie w komentarzach możecie obstawiać. Ale po mnie to spływa jak po kaczce. Tak jak wasze artykułowanie po waszych facetach. Więc do momentu, kiedy nie docenicie i nie podziękujecie za to, kogo macie, a jeżeli nie macie za co dziękować, to kurwa, co wy robicie? Dajcie mu święty spokój przynajmniej i nie będziecie musieli mu artykułować. Jeżeli to nie jest wasze dziecko, nie ma przymusu go wychowywania. Zauważyłyście to? Spakujcie manele, albo jego, albo swoje i dajcie sobie spokój. Nie chcecie wychowywać facetów? Kto wam kurwa każe? Nie macie odwagi, żeby odejść i trzeba to jasno, niech to wybrzmi, niech to ktoś powie, że kobiety w dużym stopniu nie mają odwagi, nie mają pewności siebie, że dadzą sobie radę. Boją się, dlatego siedzą z melepetami życiowymi, pierdolą na nich, że to takie, że to takie, że to takie, jeżdżą po nich i żyją w ciągłej presji. Ta ciągła presja, która de facto same na sobie wywierają, powodują, że ona prosi, wymień mi ten żyrandol, a za 5 minut leci z drabiną, żeby wymienić ten żyrandol. I potem to on jest chujowy. Kwestie czasu to kwestie są względne. Może być 15 minut, 5 minut lub 2 godziny, 3 dni. <clears throat> Ja widzę jedną rzecz. Nie umiemy się komunikować. I to jest przyczyna wielu rozterek partnersko-życiowych. Nie umiemy się komunikować. To, jak się komunikujemy, na przykład z mężczyzną, mężczyzna często odbiera jako atak, więc albo się broni, albo zamyka. W drugą stronę podobnie to działa. Mężczyzna też nie umie się skomunikować ze swoją kobietą. Ni chuja nie umie powiedzieć o swoich potrzebach, czego potrzebuje, chce i tak dalej. Wręcz robi to na zasadzie wyrzutu, że ty powinnaś. No i potem kobieta patrzy na to i a ty chuju też powinnaś. I jeden i drugi powinien i żaden nie robi. Ha! Czy to nie jest ewidentny problem komunikacji? No oczywiście, że tak. Więc albo będziemy dochodzić do porozumienia i kształcić się, rozwijać w kontekście komunikacji, Albo będziemy sobie artykułować, albo będziemy sobie wytykać, albo będziemy sobie szpile wsadzać, albo będziemy sobie udowadniać, albo będziemy przerzucać się argumentami i to do niczego nie doprowadzi, ewentualnie do dużej ilości bólu, a jak nadmiar tego bólu już będzie na odpowiednim poziomie, to będzie rozstanie. Ale będzie rozstanie, ale niestety zmarnowałam z tym chujem 30 lat życia. On był toksyczny, narcystyczny. No co? Zdziwiony?